Tylko my atakujemy defensywnie. To nie jest tak, że atakujemy ofensywnie. Naród wybrany nikogo nie atakuje bez powodu. A nawet jeżeli, to i tak był jakiś tam powód, tak? Nawet jeżeli jego nie ma na początku, to coś tam się wymyśli i ten powód się znajdzie. Także to nie jest tak, że my jesteśmy jacyś bezduszni, że nas nie obchodzi ludzkie życie. Znaczy, ludzkie życie nas obchodzi. Życie judaistów, Izraelitów nas jak najbardziej obchodzi. Goi, no to to jest debatable, jak to się mówi po angielsku. Tak? Wszystko należy do narodu wybranego. Więc także i Syria. A nie dość, że Syria, te tfu, syryjskie goje, plują nam w twarz i my sobie nie damy pluć w twarz, także trzeba ich zaatakować. No, trzeba było ich zaatakować, nie było innej metody.